Tak. Mamy kolejny telefon. Halo, halo. Halo, halo.
Ale...
Halo, halo, witam.
Siemano, byku, jak się nazywasz?
Witam, Ryszard T H C z tej strony.
<laughs> Siemano, siemano.
Taka siema z Richard, Ryszard.
E, jakie masz pytanko?
Siemano. Ja mam takie pytanie jedno, znaczy może parę, ale to zaraz wyjdzie w praniu. Jedno pytanie na pewno mam do miłego pana.
No co tam, byczkiu?
Słuchaj, mam takie do ciebie pytanie. Czemu się zniżasz aż do takiego niskiego poziomu i nagrywasz disco polo?
Wiesz co, no jak, stary, jak tak uważasz, to ci nie będę e, z tego e, twojego mniemania, że to taki niski poziom jest e, spoko. No zniżam się, bo, bo stary tam pracuje, więc tak, tak się zniżam. No. Jeśli dla ciebie to jest zniż... Jeśli dla ciebie uczciwa, legalna praca to jest zniżanie się, stary, to ja ci tylko odpowiadam i nie mamy więcej o czym gadać.
Ale ja nie mówię, że to jest jakieś nieuczciwe, nie? Tylko myślisz, że disco polo to jest quality muzyka?
A myślisz, że mnie obchodzi twoje zdanie, przepraszam, stary? No co ty do mnie gadasz w ogóle, wiesz, ja jestem normalnym gościem, stary, nie myślę takimi kategoriami. Pracuję i tyle. Szanuję pracę Boxdela, pracuję, szanuję pracę e, Smoły, szanuję pracę wszystkich, stary. Nie rozkminiam, czy, czy sprzątaczka to, czy jest jej wstyd, bo jest sprzątaczką, czy jakieś takie rzeczy, stary. Co to za pytanie w ogóle, wiesz?
No czaję, dobra, mam jeszcze drugie pytanko. Czemu masz czapkę założoną tak, jakbyś miał kondona na głowie?
No stary, widzisz? Mam. To jest mój, to jest mój atrybut.
Twój atrybut nosić kondoma na głowie?
Stary, nie jestem zadymiarzem, więc mnie nie zadymisz, stary, źle trafiłeś. Masz jakieś poważne pytanie jeszcze, czy śmiejemy się coś tam jeszcze?
No nie, nie, dobra, mam jeszcze do Smolastego pytanko.
No co to?
Takie pytanie mam, słuchaj stary, czemu akurat wybrałeś Oliwkę Brazil? Jest tyle ładnych kobiet na świecie, a ty akurat taką wybrałeś.
Jaki ty?
Dla mnie oliwka jest najpiękniejsza na świecie.
Jaki ty, w ogóle, wow.
No dobra, to w takim razie koniec mojej rozmowy. Trzymajcie się, życzę wam miłej walki.
Hello.
Siemano.
Cześć. Nie, nie pozdrawiamy.
Nie pozdrawiamy strasznie, byku. Ty się... Wow.
Bo powiem e, szczerze, że... E, ale to, to się pojawia tutaj, nie wiem, czy oglądacie regularnie, ale zdajecie sobie
Nie lubię takich gadek, stary, takich ludzi, stary. Ale wiem, stary, ja jestem na to przygotowany.
Tak, ja jestem fanem ogólnie,
sprawę, że ten.
Na hejt jestem, wiesz.
wiesz?